Stowarzyszenie Koliber.
I to jest w kościele, w wojsku i wszędzie.
Księże profesorze, pociągniemy wątek zagrożeń dla współczesnej cywilizacji. Otóż jak tak słucham wystąpień ludzi Kościoła, to się przewija jeden motyw, jak refren, że zagrożeniem jest zeświecczenie, laicyzacja, odejście od Boga. No, nawiązując do wcześniejszej wypowiedzi koleżanki, jest taki raport Fundacji Open Doors, w których krajach się najbardziej prześladuje chrześcijan. Nie jest przypadkiem, że osiem krajów w pierwszej dziesiątce to są kraje islamskie. No, jeden, jedyny kraj ateistyczny to jest stalinowska Korea Północna. Czy nie jest przypadkiem tak, że Kościół nie widzi albo nie chce widzieć zagrożenia islamizmu, ponieważ ta straszna laicyzacja jest łatwiejszym przeciwnikiem? I drugi jeszcze wątek, bo to, co ksiądz profesor powiedział przed chwilką, to mnie najdelikatniej mówiąc zdziwiło, że wolny rynek to jest krew i pot azjatyckich robotników. Tak nie jest, księdze, księże profesorze. Są takie kraje.
Nadużycie wolnego rynku. Tak bym to powiedział.
No powiedzmy, że nadużycie, ale pozwolę sobie przypomnieć, że takie kraje jak Południowa Korea, jak Tajwan, Hongkong, Singapur pięćdziesiąt lat temu były głęboko w czarnej dziurze, a właśnie dzięki wolnemu rynkowi wykonały potężny cywilizacyjny skok.
Okej.
Czy naprawdę ksiądz profesor postrzega ten wolny rynek czy sekularyzację jako większe zagrożenie niż wojujący islam?
No tak. O Jezus, kochany człowieku, to jest może seminarium zrobimy na ten temat, bo są przynajmniej trzy, trzy wielkie problemy. Jestem za wolnym rynkiem, natomiast to już nie jest tak jak za Smitha, bo mamy globalizację. Koreańczycy sami sobie budowali na innych, ale jest po prostu, to jest autentyczne wykorzystywanie i problem sprawiedliwości tak samo musi być wzięty pod uwagę. Koniec. Islam. Islam to jest wielki problem, ogromny problem, złożony. Kościół, co ma, ma zrobić? Ja powiem, jak to, to ma wiele płaszczyzn. Opowiem taką na przykład rzecz. E, Dominikanie polscy prowadzą dwie parafie pod Monachium, tuż pod Monachium. I tam mieszkają, już mniej mieszka Niemców, że tak powiem, Bawarczy, Bawarczyków, nie, Bawarczyków. I jest dużo takich przyjezdnych. I na przykład muzułmanki chcą, chętnie prowadzą swoje dzieci do katolickiego przedszkola. Wolą. Mówią, w porządku, niech się modlą, nie przypominy nie dawajcie. I oczywiście i żadne tam nawracanie, ale mówią, wolą tam, niż żeby chodziły do takiego jakiegoś laickiego, prawda, tam państwowego przedszkola, bo tam się w ogóle zrobią. Nie wiem. Jest, y, islam jest bardzo złożony rzecz. Przecież islam to jest nie tylko ta cała polityka. Islam ma wielki problem z rozdzieleniem tego, co chrześcijanie, chrześcijanom łatwiej, chociaż niekoniecznie muszą umieć to zrobić. Oddajcie cesarzowi co cesarskie, a Bogu co boskie. Tam to jest razem złączone i dlatego są te wszystkie trudności.
I na pewno jedną rzecz, której powinniśmy żądać. Owszem, budujcie sobie meczety w Europie, ale dlaczego nie wolno praktykować chrześcijaństwa w Arabii Saudyjskiej na przykład? I to, to każde tego typu zobowiązania muszą być jakoś wzajemnie, na dwóch stron muszą być umowy. Więc tu jest pole do otwarcia i debaty na pewno bardzo, bardzo poważne, istotne i, i stanowczego stanowiska. Tak. Ale mówię, jestem za, za tym, ale kochany, też i wszystko, co ludzkie, ma swoje słabe, cienkie strony i przy całej wspaniałości wolnego rynku on też stwarza ludziom możliwości rozmaitych świństw.
Do